Cześć drodzy kwarantannowicze, mam nadzieję, że jakoś dajecie radę w tych dniach, że jeszcze nie powariowaliście. Nie są to łatwe dni dla nas wszystkich, wiele branż to odczuwa, natomiast ja dzisiaj z taką dobrą nowiną, mam nadzieję, postanowiłem trochę na przekór właśnie w tym trudnym okresie wydać książkę o takim dziwnym tytule Safaram. Jeszcze nie zdradzę, co on znaczy. Książka, nad którą pracowałem jakiś ostatnie, z przerwami półtorej roku. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby wydawać książkę właśnie w tym okresie, ale pomyślałem, że może zainteresuje Was opowieść, mój reportaż o tym, jak to jeszcze całkiem niedawnej przeszłości można było bez skrępowania i to na rowerze jeździć w tak odległe kraje jak
Iran, Iran, smak daktylu i kababu. Iran, Iran gości nas.
Być może niektórzy z Was pamiętają tamtą wyprawę do Iranu, być może oglądaliście poczynania grupy Big Heart Bike. Ja w każdym razie teraz chciałem przejść do meritum. Tutaj za mną jest taka piramida dosyć sporych rozmiarów. Ja mam nadzieję, że ta piramida będzie sukcesywnie znikać, ale nie dlatego, że będę nią palił tu w kominku, który jest za mną, tylko że Wy się przyczynicie do tego znikania. Więc jeśli jesteście zainteresowani nabyciem takiej książki Safaram, zachęcam do pisania, najlepiej w prywatnych wiadomościach, czy to na mój prywatny profil, czy na profil grupy Big Heart Bike. Na pewno jakoś uda mi się dostarczyć możliwie mało wychodząc z domu, w którym zasadniczo zostaję. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się zdrowo, cześć!